Dzień dobry, witam w Jedlinie Zdroju u Jasi Kołakowskiej siedemnastego grudnia dwa tysiące trzynastego. W niedzielę odbyła się aukcja gołąbków, a uzyskane pieniążki zostały przekazane dla Joasi na rehabilitację. Również jeden z hodowców, Tadziu Dudziński ze Szczecina, marynarz, przekazał białego gołąbka linii Arden. Te gołąbki będą zarówno na loty służyć, jak również będą jako weselne gołąbki, bo z tego co wiem, Joasia tutaj będzie miała białe gołębie na wesela do wypożyczania. No, tak to, to będzie.
Bardzo chciałam podziękować.
Już wiem, że macie kilka białych gołąbków, on będzie na pewno wam tu pasował. To jest gołąb z linii dalekodystansowych, także na pewno wróci spod miejscowego kościoła, ale <laughs> tym bardziej gdzieś z Dunkierki czy Monte Cassino. Odcho. No. O, dziękuję ci.
Bardzo dziękuję. <laughs>
To przekażemy na razie tego białego gołąbka dla taty tutaj.
Jasiuniu, a ty w ramach podziękowania, w ramach podziękowania
Tutaj.
Chciałam panu bardzo podziękować.
O, dziękuję.
Chciałam dać.
Rozumiem, że to jest twoja praca tutaj, oprócz origami, tutaj śliczna choineczka z szyszek jest, tak.
Podziękowanie. Tak. To jest szyszek właśnie.
Także ona na pewno zagości w moim mieszkaniu na, na jakimś najważniejszym miejscu, bo to jest od serca, a to jest najważniejsze.
Tak.
Dobrze, ja dziękuję. Opowiedz troszkę tutaj o swojej pracy, o tym origami. Pokaż nam troszeczkę.
Potem trzeba zacząć. Robię origami modułowe, to jest właśnie z takich trójkącików, z takich małych karteczek. Na łabędzia schodzi ich aż trzeba zrobić sześćset elementów. Są też bombki. To jest czerwona akurat. Mamy też inne kolory. Są też koszyczki. Też różnego koloru, różne wzory.
Tak widzę tu od ostatniej mojej wizyty, żeś tutaj urozmaiciła trochę.
Jeszcze są takie bombki malowane ręcznie. Też różne są.
Ale tak.
Różne wzory.
Różne, no prześliczne tutaj masz. Ale widzę również kule takie tutaj nowe. Ja tego jeszcze nie widziałem u ciebie.
A to jest takie, to jest na styropianowej kuli. To jest zwijana bibuła w takim właśnie sznureczek.
Mhm, czyli to jest bardzo precyzyjna praca. Ona tutaj wymaga zręczności.
Tak.
Czyli tutaj już muszę powiedzieć, że masz talent, bo to wszystko jest do perfekcji doprowadzone. Także tutaj te bombki jako... A, tutaj widzę również coś, tutaj masz hostię, tak, ja, to, ja pomogę tobie ją może...
Hostia, tak.
Uważaj na tą kulę, bo leci, leci, leci. O, bam, spadła.
Aha, i tutaj masz tą, przytrzymaj ją, hostię. A, również, czyli ona tutaj na komunię może być również dla dzieci.
Właśnie tak. Tak, tak, właśnie.
Bardzo ładnie. No, jest to bardzo profesjonalnie zrobione. Także bardzo, bardzo urozmaiciłaś. I, i tutaj jest to twój dar taki dla, dla różnych ludzi. Tu może być pod choinkę również, oprócz właśnie Komunii Świętej, również bombki pod choinkę, czy koszyki i jaja wielkanocne.
Tak, tak, są jajka też.
Także na każde święto masz coś ciekawego. Ślicznie. Tutaj oczywiście u Ciebie to można kupić, tak?
Tak.
Czyli robisz wysyłkę pocztą, jeśli ktoś będzie zainteresowany.
Tak, jak najbardziej.
Świetnie. Ja podam na tym klipie numer telefonu Twój, jeśli ktoś będzie zainteresowany, to może taki prezent zrobić, a Ty te pieniążki przeznaczysz na rehabilitację, na powrót do zdrowia, czego Tobie bardzo, bardzo życzymy.
Dobrze. Tak, dziękuję.
My jako Klub Lotów Dalekodystansowych, Ziemia Lubuska i Polski Gołąb Ekstremalny, no, będziemy nadal prowadzić aukcje charytatywne wśród hodowców gołębi pocztowych, by wspomóc trochę twoje, no po prostu twój los, żebyś po prostu lepiej się czuła.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
No. Miło nam, żeśmy Ciebie poznali. My z całego serca życzymy powrotu do zdrowia i oby Tobie się, no po prostu, no, lepiej żyło. No.
Dziękuję.
Tą naszą cząstką. Dziękuję. Jedlina Zdrój dwa tysiące trzynaście.